Siemano mordeczki, witam was w piątkowym odcinku. Jest to odcinek pożegnalny, jak wspomniałem e, wcześniej. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam okulary i gołębia. Otóż okulary mam z tego powodu, e, że jestem alergikiem i wystąpiła u mnie alergia, mam, mam e, spuchnięte oczy. Nie chciałem po prostu, żebyście tego widzieli. Nagrywam filmik o godzinie dwudziestej pierwszej, więc jest już siwo. Pogoda akurat pasuje do dzisiejszego odcinka, bo mianowicie w dzisiejszym odcinku jest y, pożegnanie. Jak widzicie, kompan postanowił mnie opuścić. Tutaj akurat schowam sobie przysmaki dla, dla niego. Gołębia akurat mam z tego powodu, że kolega miał na wydanie świeżo wyklutego, bo akurat no rodzice co bądź co bądź poszli na rosół. Postanowiłem, że takiego młodziaka sobie odchowam i do dzisiaj mam takiego kompana. Ma około dwóch lat. Od teraz akurat nau-, nauczyłem go paru sztuczek, mianowicie przylatywaniu na zawołanie, ale widzę akurat, że poleciał do swojej kobiety, więc nie będziemy im przeszkadzać. E, tak więc no, to jest jak na razie koniec kanału, z tego powodu, że no, mam sytuację jaką mam, ale chciałbym wam polecić inne kanały, między innymi Szymon ten od pająków, do gościa wbijajcie. Dzięki niemu założyłem właśnie swój kanał, on mnie do tego skłonił. Również zapraszam wam, was do kanałów takich jak Terra Life, ArkediuS, SpidersOnline, Arent, Vantis Terra, Prymitywna Terra, Terrarystyka, Warsaw Spiders i Ciekawe Ptaszniki. I tutaj do każdego kanału macie link poniżej. Wbijajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, bo naprawdę filmiki są o niebo lepszej jakości i fajniej się ogląda na pewno niż moje. Tak więc serdecznie was zapraszam, wbijajcie. Oczywiście zapraszam was również do zasubskrybowania i zalajkowania mojego kanału. To by było na tyle. Trzymajcie się, siema. Właśnie przyleciał do mnie Stefan, zapomniałem o najważniejszej informacji. Otóż zasubskrybujcie kanał e, Ciekawe Ptaszniki. Borys na, jeśli dobrze pamiętam, na trzydzieści pięć subskryp-, trzydzieści pięć tysięcy subskrypcji pokazuje twarz, tak więc subskrybujcie. Siema! Kochani, jeszcze jedna mała wzmianka, otóż zapomniałem o dwóch youtuberach. Jest to Spider Forge, e, zajmuje się sprzedażą ptaszników oraz i jeden z jego pracowników postanowił nagrywać na YouTube'a, więc e, zapraszam. Mam od nich, dostałem od nich trzy boksiki, wszystkie trzy były super.
Yy, pajączki jak zwykle żywe, solidna firma, serdecznie polecam. Yy, I zapraszam was jeszcze na kanał Glob Spiders. Yy, sorry chłopaki, że zapomniałem, ale po prostu wyleciał mi z głowy. Również przepraszam za jakieś niedociągnięcia w, w tym odcinku i osoby, które pominąłem, albo po prostu no, no sytuację mam nieciekawą i wszystko to też kumuluje się i powoduje, że mam dużo na głowie i no nie jestem w stanie wszystkiego ogarnąć. Mam nadzieję, że filmik wyszedł fajnie i że wytrwacie do mojego powrotu. Trzymajcie się.